Siema, jestem Marek. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak prestiżowo posprzątać swój pokój. Pomoże nam w tym mój prywatny kamerzysta. Kamerzysta, chodź tu.
Dzień dobry, drodzy widzowie.
Nie mów tyle. Zapraszam do oglądania. Znajdujemy się już właśnie w pokoju jakiegoś biedaka. Zaczynamy sprzątać to miejsce. Taki oto plecak przestawiamy na drugą stronę, bo jest nam tu absolutnie niepotrzebny. Komputer zostawiamy, tylko możemy go przestawić. O, od razu wygląda piękniej. Fotel podsuwamy, aby nie było widać ciuchów, które znajdują się na nim. Teraz jest to prestiżowe. Następnie pokażemy kamerzyście niedługo wynieść kubki. Są one tutaj w ogóle niepotrzebne. Sprzątamy nożyczki i pokój jest odświeżony. Trzeba teraz sprzątnąć takie oto poduszki. To jest nie problem, jeżeli jesteś do tego doświadczony tak jak ja. Prestiż. Następnie sprzątnijmy te słuchawki. Już więcej miejsca. Przesunijmy plecak. Bardzo dużo miejsca. A ty co się patrzysz? Wynieś kubki.
Dobrze, Marek. Tu mogą być?
Tak.
Dzięki.
Wszystko jest już prawie sprzątnięte. Aby jeszcze dodać temu pokojowi jakieś rozmaiceń, trzeba odsunąć okno. Pięknie. Wystarczy jedno albo dwa ruchy i wszystko wygląda pięknie. Następnie możecie rozmaicić swój pokój, dodając do niego jakieś piękne rzeczy. Na przykład takiego kaktusa. Pochodzi on z gór francuskich. Kosztuje on około 2000 euro. W przeliczeniu na polskie około 6000. Możecie też dodać prestiżowy zegarek marki Calvin Klein, który przeliczając na polskie kosztuje około 4 lub 3 tysięcy. Jak jesteście biedakami, to idźcie na promocję. Co jeszcze powiedzieć? Jeżeli chcecie rozmaicić ten pokój, żeby naprawdę był bogaty, kupcie taką chusteczkę z Gucci. Jest ona bardzo, ale to bardzo mocna. Z Gucci oczywiście. Możecie postawić ją na siedzenie, tak? Jak wstaniecie, że jak się chcecie oprzeć, to możecie na nim usiąść. I wtedy nic się, a nic się nie stanie.
Wracając do filmu. Aby rozmaicić jeszcze ten film, bo on trwa bardzo krótko, możecie dodać o takie piłkę. Do czego ona jest i do czego służy, powie już pan kamerzysta. Kamerzysta! Powiedz mi.
Dobrze. Ta piłka to jest podstawka pod
Nie będziemy słuchać tego w worku. To na tyle z tego filmu. Nie zapomnij o subskrypcji czerwonym guzikiem na moim paluszku, tylko że tam na dole, oraz o lajkaczu. Nie zapomnij zostawić komentarza.